Bóg Wszechmogący mówi: znajomość Bożego autorytetu, mocy, tożsamości i istoty nie będzie osiągnięta przez poleganie na twojej wyobraźni. Skoro nie możesz polegać na wyobraźni, by poznać autorytet Boga, jak masz osiągnąć prawdziwą wiedzę o tym autorytecie? Przez czytanie, omawianie i doświadczanie słów Boga będziesz mieć większe doświadczenie i weryfikację autorytetu Boga. Będziesz zdobywać zrozumienie i coraz obszerniejszą wiedzę na Jego temat. To jedyny sposób osiągnięcia wiedzy o autorytecie Boga. Tu nie ma drogi na skróty. Prośba, byście nie używali wyobraźni, nie każe wam czekać na śmierć, ani powstrzymać się od działania. Nieużywanie mózgu do myślenia oznacza nieużywanie logiki do wnioskowania, wiedzy do analizowania i nauki jako podstawy, lecz zamiast tego docenianie, weryfikowanie i potwierdzanie, że Bóg ma autorytet, że ma suwerenną władzę nad twoim losem i że Jego moc za każdym razem dowodzi, iż jest prawdziwym Bogiem we własnej osobie przez słowa Boga, prawdę i wszystko, co napotkasz w życiu. Jest to jedyny sposób, w jaki każdy może osiągnąć zrozumienie Boga.
Amen.
Amen.
Kiedyś myślałem, że zobaczenie cudu lub przeżycie czegoś wielkiego to jedyne sposoby, by poznać władzę Boga. Moje rozumienie Jego władzy było bardzo ograniczone.
Tak, tak.
Słowa Boga nauczyły mnie, że chcąc poznać Jego władzę, trzeba doświadczać Jego słów w codziennym życiu. Poprzez doświadczanie słów można ujrzeć Jego suwerenność i panowanie nad wszystkim. To umacnia naszą wiarę w Boga.
Tak.
Tak.
Opowiem wam swoją historię.
Świetnie.
Słusznie.
W zeszłym roku chmara szkodników zaatakowała prawie ćwierć akra pomidorów, które zasadziłem. Wyżarły dosłownie wszystko. Liście, kwiaty i owoce. Martwiło mnie to i myślałem, jak pozbyć się plagi. Pestycydy zniszczyłyby glebę i zostawiłyby substancje rakotwórcze, więc jedzenie warzyw zagrażałoby zdrowiu.
Próbowaliśmy wyzbierać szkodniki, ale zbyt szybko się rozmnażały. Po 4 dniach pracy nie było rezultatu. Owadów przybywało. Nerwowo chwytałem się innych sposobów. Choć modliłem się do Boga, gdy zaczęła się plaga, nie rozumiałem Jego autorytetu i władzy. Nie miałem Go w sercu. Nie wiedziałem, jak zdać się na Boga i szukać Jego woli. Wcześniej nie znałem akurat tego owada, ale byłem rolnikiem od dawna. Wiedziałem, jak zwalczać szkodniki. Uznałem, że dam radę, jeśli znajdę sposób. Po kolei wypróbowałem każdą metodę, ale 6 czy 7 prób nie przyniosło rezultatów. Nigdy wcześniej nie spotkałem tak odpornego owada. Zawsze jakoś potrafiłem radzić sobie ze szkodnikami. Ale tym razem żadna z moich mozolnie wypracowanych metod nie zadziałała. Kolega powiedział mi, że pewien profesor poleca olej z miodli indyjskiej. Natychmiast go kupiłem i użyłem, ale też nie pomógł. Skończyły mi się pomysły, a wciąż nie miałem rozwiązania. Przez kolejne dni chodziłem sprawdzać te pomidory i obserwowałem, jak szkodniki je niszczą. Część krzewów zrzucała kwiaty, końce niektórych liści więdły, a część owoców gniła. Byłem załamany. Bracia i siostry pomagali mi sadzić te pomidory. Napracowali się, przycinając i przywiązując rośliny. I akurat gdy zaczęły pięknie rosnąć i miał być udany zbiór, pojawiła się plaga owadów. Uznałem, że w tym roku nie będzie zbiorów. Widząc krzewy całe pokryte szkodnikami, czułem się kompletnie bezradny. Mój sąsiad Wong był doświadczonym rolnikiem i dobrze znał się na szkodnikach, więc pomyślałem, że może zna jakiś sposób.
Trzeba było go spytać.
Poszedłem do niego, ale powiedział: przez 30 lat pracy na roli nie widziałem czegoś takiego. Rozpylałem pestycydy 3 razy dziennie i tylko wytruły mi krzewy, a nie insekty. Inny sąsiad wyznał bezradnie: mieszałem 4 rodzaje środków. Nic nie działa. Słysząc to, byłem naprawdę zrozpaczony. Spadła na nas straszna plaga owadów, których nie sposób było zwalczyć. Zanosiło się na to, że zniszczą wszystko. W swojej bezradności zacząłem się modlić. O Boże, nie wiem, co mam zrobić. Boże, jestem bezsilny. Proszę, oświeć mnie, poprowadź, bym umiał przez to przejść i wyciągnąć właściwą naukę. Kiedyś na zgromadzeniu przeczytałem te słowa Boga.
Mogę przeczytać?
Tak.
W ramach Jego suwerenności wszystkie rzeczy powstają lub znikają zgodnie z Jego myślami. Ich życie podlega określonym prawom. A więc rosną i rozmnażają się w zgodzie z tymi prawami. Żaden człowiek ani rzecz nie są ponad tymi prawami. A dlaczego tak jest? Jest tak z powodu autorytetu Boga. Albo też, mówiąc inaczej, z powodu myśli i słów Boga. Z powodu czynów samego Boga. To znaczy, że to właśnie autorytet Boga i Jego umysł dają początek tym prawom. Będą się przemieszczać i zmieniać zgodnie z myślami Boga. A te przemieszczenia i zmiany wystąpią lub znikną przez wzgląd na Jego plan. Weźmy na przykład epidemię. Wybuchają bez ostrzeżenia. Nikt nie zna ich źródła czy dokładnych powodów ich wybuchu. A kiedy epidemia dotrze do określonego miejsca, ci, którzy są skazani, nie unikną klęski. Nauka rozumie, że epidemie są powodowane przez rozprzestrzenianie się szkodliwych drobnoustrojów. Ale nie jest w stanie przewidywać ani prognozować ich prędkości, zasięgu czy sposobów rozprzestrzeniania się. Chociaż ludzkość opiera się im w każdy możliwy sposób, nie jest w stanie kontrolować, którzy ludzie lub zwierzęta padną nieuchronnie ich ofiarą, kiedy te wybuchną. Jedyną rzeczą, jaką mogą uczynić ludzie, jest zapobieganie im i badanie ich. Nikt nie zna przyczyn, które wyjaśniają początek i koniec każdej epidemii. Nikt nie może ich kontrolować. W obliczu wybuchu epidemii pierwszym środkiem, jaki człowiek musi podjąć, jest opracowanie szczepionki, lecz często epidemia sama wygasa, zanim szczepionka jest gotowa. Dlaczego epidemie wygasają? Jedni twierdzą, że zarazki znalazły się pod kontrolą, a inni, że powodem jest zmiana pór roku. Nauka nie potrafi wyjaśnić ani podać dokładnej odpowiedzi, czy te snute na chybił trafił spekulacje są słuszne. Ludzkość musi się mierzyć nie tylko z tymi spekulacjami, ale także z niewiedzą i strachem przed epidemiami.
Nikt ostatecznie nie wie, dlaczego epidemie się zaczynają, jak również nikt nie wie, dlaczego się kończą. Ponieważ ludzkość wierzy jedynie nauce, całkowicie na niej polega, lecz nie uznaje autorytetu Stworzyciela, ani nie akceptuje jego suwerenności. Dlatego nigdy nie pozna odpowiedzi.
Amen.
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 Bóg panuje nad wszystkim. Wszystko w Jego rękach. Małe i duże, widzialne i niewidzialne. To, co żywe i to, co martwe. Wszystko istnieje lub znika zgodnie z wolą Boga.
Tak.
Tak.
Ma władzę nad każdym kataklizmem.
Racja.
Racja.
Tak.
Ludzie nie mają pojęcia, skąd się biorą plagi i zarazy. Nie wiedzą, jak mogą im zapobiec. Nie mamy pojęcia, kiedy się zakończą. To jest wyłącznie we władzy Boga.
Mhm.
Tak.
Ja nie rozumiałem autorytetu i suwerenności Boga. Gdy szkodniki obsiadły moje pole, nie zwróciłem się do Boga, by się na Niego zdać. Tylko próbowałem szukać własnych rozwiązań. Nie znalazłem ich. Jednak nie zwróciłem się do Boga.
Tak.
Tak.
Czułem bezradność, gdy odkryłem, że nawet pestycydy nie działają. Wierzyłem w Boga i recytowałem słowa modlitwy, ale nie miałem Go w swoim sercu. Myślałem, że sam pozbędę się tych owadów. Cóż za arogancja i brak wiedzy. Wtedy zrozumiałem, że to Bóg decyduje, kiedy plaga się pojawi, a kiedy zniknie. Nie mamy na to wpływu.
Mhm, tak.
Wciąż nie rozumiałem, jaki Bóg miał zamiar, zsyłając plagę, lecz wiedziałem, że mam zrobić swoje, a sprawę owadów zostawić Jemu. Musiałem poddać się zrządzeniom Bożym. Gdy to pojąłem, uspokoiłem się. Modliłem się, gotów przyjąć to, co Bóg dla mnie zaplanował.
Racja.
Kilka dni później poszedłem na pole i zobaczyłem mnóstwo pajęczyn na krzakach pomidorów.
Coś takiego.
Głowiłem się, skąd mogły się tu wziąć te pajęczyny? Z bliska ujrzałem mnóstwo małych ciem. Przypomniałem sobie, że pająki je lubią. Bez ciem nie ma jaj, więc nie ma też owadów.
O.
Tak.
Mhm.
Zauważyłem, że jest znacznie mniej insektów niż wcześniej. To Bóg sprowadził pająki, by zjadły szkodniki. Byłem mu bardzo wdzięczny.
Tak.
Bogu dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Po kolejnych 7 lub 8 dniach zobaczyłem, że z owoców, gałęzi, kwiatów i liści krzaków pomidorów zniknęły wszystkie owady. Byłem taki przejęty. Nie sądziłem, że w zaledwie kilka dni pająki zjedzą wszystkie owady. Bóg jest wszechmogący.
To niesamowite, prawda?
Gdybym nie widział tego na własne oczy, nie uwierzyłbym.
Z całego serca dziękowałem Bogu.
Bóg czyni cuda.
Tak, niewierzący nie rozumieją władzy i autorytetu Boga. Wierzą w naukę i z niej czerpią wiedzę o klęskach żywiołowych, ale ich nie rozumieją. Nie mają na czym się oprzeć. Są bezradni, więc ich zbiory bardzo na tym tracą. Gdy zwróciłem się do Boga, poddałem się Mu i na Nim wsparłem. Użył tych niepozornych pająków, by zjadły szkodniki, z łatwością pozbywając się plagi. To mi udowodniło, że Bóg steruje i rządzi wszystkim. Jest mądry i wszechmogący.
Bogu niech będą dzięki.
Bogu dzięki.
Gdy pomidory zaczęły dojrzewać, myślałem, że z powodu plagi zbiór będzie skromny, ale ku mojemu zdziwieniu był rekordowy.
Bogu dzięki.
Właśnie. Niesamowite.
Bóg czyni cuda.
Tak. Właśnie.
Jak mówią słowa Boga Wszechmogącego, Jego uczynki są wszechobecne, Jego moc jest wszechobecna, Jego mądrość jest wszechobecna, Jego władza jest wszechobecna.
Jego władza jest wszechobecna.
Każde prawo i zasada są ucieleśnieniem Jego czynów. Ujawniają Jego mądrość i autorytet. Kto by zwolnił się z Jego zwierzchnictwa, wypisał się z Jego projektów? Wszystko istnieje pod Jego spojrzeniem.
Amen.
Wszystko żyje pod Jego zwierzchnictwem. Jego czyny i moc nie dają ludzkości wyboru, jak uznać fakt, że Bóg istnieje i sprawuje władzę nad wszystkim. Bogu
Amen.
Amen.
dzięki.
Bogu dzięki.
Bogu niech będą dzięki.
Dzięki tej pladze przekonałem się, że władza i mądrość Boga są wszechobecne.
Bogu dzięki.
Pogoda, słońce i deszcz podlegają Jemu. Podobnie jak każdy gatunek owada.
To prawda.
Żadne stworzenie nie panuje nad nimi.
Racja. Mhm.
Każdy szczegół tego, jak Bóg wszystkim zarządza, pokazuje władzę, którą posiada tylko Bóg. Jest mądry i wszechmogący.
Tak jest.
Jest.
Pomyślałem wtedy, że cokolwiek przyniesie przyszłość, muszę na nim polegać i lepiej rozumieć jego działania.
Amen.
2 miesiące później obsialiśmy szarłatem poletko, które po kilku tygodniach się zazieleniło. Uznałem, że te zbiory będą udane.
Mhm.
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 Ale pewnego ranka żona znalazła na szarłacie larwy tantnisia krzyżowiaczka i poprosiła, bym się tym zajął. Wystraszyłem się. To bardzo aktywne larwy. Trudno je schwytać rękoma. Rozmnażają się jak szalone. Osiągają dojrzałość w 2 dni. Kiedyś wykluły się na melonach, które z żoną uprawialiśmy. Próbowałem kilkunastu sposobów, ale bezskutecznie. W kilka dni zjadły wszystkie nasze warzywa, a nasz bujny ogród zamienił się w pustynię. Trochę się tym zmartwiłem. Zastanawiałem się, czy larwy zjedzą w kilka dni cały szarłat. Nie wiedziałem, co robić. Pomodliłem się do Boga, prosząc, by pomógł mi zrozumieć swoją wolę. Później przeczytałem te słowa Boga.
Hiob posiadał i dążył do tych rzeczy, nie będąc w stanie zobaczyć Boga, ani usłyszeć słów Boga. Chociaż nigdy nie widział Boga, to poznał środki, którymi Bóg rządzi wszystkimi rzeczami i zrozumiał mądrość, z jaką Bóg to czyni. Chociaż nigdy nie słyszał słów Boga, Hiob wiedział, że czyny nagradzania człowieka, jak i odbierania człowiekowi pochodzą od Boga. Choć jego życie nie różniło się od życia zwykłego człowieka, nie pozwalał, by przeciętność jego życia miała wpływ na jego wiedzę o suwerenności Boga, bądź wpływała na jego podążania drogą bojaźni Bożej i unikania zła. W jego oczach prawa wszystkich rzeczy były pełne uczynków Bożych, a suwerenność Boga można było dostrzec w każdej części życia. Nie widział Boga, ale mógł uświadomić sobie, że Boże czyny są wszędzie. W czasie swego czasu na ziemi, w każdym zakątku życia, był w stanie zobaczyć i zdać sobie sprawę z nadzwyczajnych czynów Boga. Mógł też zobaczyć cudowne plany Boże. Ukrycie i milczenie Boga nie powstrzymało Hioba przed uświadomieniem sobie Bożych czynów. Nie wpłynęły na jego wiedzę o Bożej suwerenności nad wszystkim. Jego życie było zrozumieniem planu i suwerenności Boga, ukrytego między wszystkimi rzeczami w codziennym życiu. W swoim codziennym życiu słyszał i rozumiał głos serca Bożego oraz słowa Boga, który milczy, ale wyraża głos swego serca i swoje słowa, rządząc prawami wszystkich rzeczy. Tak więc, jeśli ludzie mają takie samo człowieczeństwo i dążenia co Hiob, mogą uzyskać taką samą świadomość oraz wiedzę jak on i mogą uzyskać takie samo zrozumienie i wiedzę o Bożej suwerenności nad wszystkimi rzeczami.
Amen.
Te słowa mi pokazały, że Hiob chciał zrozumieć władzę Boga w codziennym życiu, doświadczać Jego wszechmocy. W ten sposób dostrzegł, że wszystko pochodzi od Boga, który jest wszechmocny i który kontroluje los człowieka i wszystkie rzeczy.
Amen.
Hiob wiedział, że całe swoje bogactwo zawdzięcza błogosławieństwom i władzy Boga, a nie pracy.
Zgadza się.
Gdy stracił majątek, również wierzył, że stało się to za przyzwoleniem Boga. To Bóg decyduje, co jest nam dane, a co odbierane. Dlatego Hiob nie skarżył się, tylko chwalił Boga.
Tak.
Ale gdy mnie spotkało coś trudnego, co mi się nie podobało, nie mogłem tego zaakceptować. We mnie nie było wiary, a w moim sercu nie było miejsca dla Boga.
Tak.
Ta myśl bardzo mnie zawstydziła. Zrozumiałem, że to Bóg pozwala na to wszystko. Chciał, bym poznał Jego wszechmoc i władzę i podporządkował Mu się w codziennym życiu, bym Mu się poddał.
Tak.
Tak.
Pozbycie się plagi i przyszłe zbiory szarłatu były wyłącznie w rękach Boga. Jest takie powiedzenie. Uprawa pól leży w rękach ludzi, żniwo w gestii nieba.
Żniwo w gestii nieba.
Wiedziałem, że muszę się temu poddać, nauczyć się spełniać wolę Boga i poddać się Jego wyrokom.
Amen.
Tak, poddać
Amen.
To wszystko prawda.
się.
Na tę myśl poczułem się lepiej i spokojnie się pomodliłem. O Boże, wierzę, że zbiory szarłatu zależą od Ciebie, dlatego przestanę planować i się zamartwiać. Będę doświadczać Twych słów i słuchać Ciebie. Potem próbowaliśmy kilku sposobów na pozbycie się larw, lecz bez skutku. Ale byłem spokojny, bo wszystko było w rękach Boga. Nawet gdyby zbiory były marne, to taka była Jego wola. Poddałem się temu, co zaplanował.
Amen.
Kilka dni później poszedłem na grządki warzyw i zobaczyłem wróble wyjadające owady. Byłem zdziwiony, widząc, że Bóg znów mi pomógł i rozwiązał problem, wobec którego byłem bezradny.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Byłem mu taki wdzięczny.
Bogu dzięki.
W ciągu 2 dni wróble wyjadły wszystkie larwy. Dziękowaliśmy Bogu. Byliśmy tacy szczęśliwi. Bóg jest wszechmogący.
To niesamowite.
Sprowadził wróble.
Hmm?
Później przeczytałem te słowa Boga. Gdy Bóg stwarzał wszystkie rzeczy, użył najróżniejszych metod i sposobów, by wprowadzić między nimi równowagę, by zbalansować warunki istnienia gór, jezior i roślin, a także wszystkich gatunków zwierząt, ptaków i owadów. Chciał dać wszystkim istotom możliwość życia i rozmnażania się w ramach praw, które ustanowił. Żadne rzeczy stworzone nie mogą wyjść poza te prawa, ani ich złamać. Tylko w takim środowisku ludzie mogą pokolenie za pokoleniem bezpiecznie trwać i rozmnażać się.
Amen.
Amen.
Z tych słów zrozumiałem, że Bóg stworzył wszystkie istoty i na różne sposoby zrównoważył warunki ich życia. Każde stworzenie podległe Jego władzy żyje i rozmnaża się według ścisłego porządku.
To prawda.
Wzajemnie się wspiera i kontroluje, tak jak zarządził Bóg. Nic nie może złamać praw, które Bóg ustanowił. On stworzył zwierzęta, rośliny i owady dla naturalnej równowagi, by chronić nasze środowisko i zapewnić mu stabilność.
Amen. Bogu niech będą dzięki.
Bez Bożego porządku, bez praw, które ustanowił Bóg, w świecie zwierząt i owadów zapanowałby chaos, który przeniósłby się na życie ludzi. Nie przetrwalibyśmy.
To prawda.
Tak.
Bóg drobiazgowo wszystko przemyślał. We wszystkim przejawia się Jego moc, mądrość i cudowność. I Jego miłość dla człowieka.
Bogu niech
Amen.
Działania Boga widać wszędzie.
będą dzięki. Tak.
Jak widzieliśmy, nie było sposobu na owady, które pojawiły się na warzywach. Ale Bóg zesłał wróble i pająki, by je zjadły i byśmy mogli się cieszyć pokarmem. Wszystko, co stworzył Bóg, ma swój cel.
Tak.
Nawet niepozorne pająki i wróble mają swoją misję.
Tak.
Tak.
Tak Bóg utrzymuje równowagę.
Amen.
Amen.
Łączy wszystkie rzeczy po to, by nam się lepiej żyło.
Tak.
Tak.
Bóg jest wszechmocny.
Tak jest.
Na warzywach, które zasialiśmy później, pojawiły się małe czarne owady. Modliłem się i pomyślałem, że ich wrogiem jest ropucha, więc wypuściliśmy na pole 5 ropuch. Po zaledwie 2 miesiącach było ich już około 30. Owadów było coraz mniej i zbiór był bardzo udany. Byłem szczęśliwy i wdzięczny Bogu. Wspomniałem Jego słowa. Choć określenie Boży autorytet może wydawać się niezgłębione, to autorytet Boga nie jest abstrakcyjny. Jest obecny przy człowieku w każdej minucie życia, prowadząc go każdego dnia. Zatem każdy człowiek w życiu codziennym będzie widział najbardziej namacalny aspekt Bożego autorytetu i doświadczał go. Ta namacalność jest mocnym dowodem na to, że autorytet Boga istnieje. I w pełni pozwala uznać i pojąć, że Bóg ten autorytet posiada.
Amen.
Bogu dzięki. Kiedyś myślałem, że trzeba przeżyć coś wielkiego, by zrozumieć autorytet Boga, więc nie zwracałem uwagi na codzienne zdarzenia. Potem się przekonałem, że nie tak trudno jest zrozumieć Jego władzę.
Tak.
Moc i autorytet Boga są zawsze widoczne w naszym codziennym życiu. W różnych zdarzeniach, jeśli skupiamy się na przeżywaniu Jego słów, dostrzeżemy Jego władzę.
Amen.
Przez tamte kilka miesięcy, kiedy zmagałem się z plagami, najpierw polegałem tylko na swoim doświadczeniu i wiedzy naukowej. Ale to mi nic nie dało.
Właśnie.
Doświadczyłem słów Boga, poddałem się im i dostrzegłem Jego działanie. Zyskałem praktyczne zrozumienie władzy i suwerenności Boga. Również moja wiara się umocniła. Bogu dzięki.
Bogu dzięki. Działanie Boga widać w naszych doświadczeniach.